Uwaga, mam dla was darmową skrzyneczkę, kod promocyjny. Wpisujecie unikatowy kod promocyjny ToMaSs i ty, słuchajcie. Klikacie użyj, dostajecie pięć procent do wpłaty i dodatkowa nagroda dla was to jest skrzynka Milspec. Ja sobie ją otworzę, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Wystarczy również wejść w pierwszy link w opisie i tyle, słuchajcie. Nam leci P dziewięćdziesiąt, mogliśmy dropnąć aż pięćset złotych z tej skrzynki, ale spoko, mi się to podoba, wypłacam to, bo jak za darmo, to uczciwa cena. Halo, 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 halo. Halo, witam. Witam serdecznie wszystkich w tym kolejnym odcineczku. Słuchajcie, dzisiaj jest taka piękna pogoda, ale bym się skusił na nagrywanie odcinka, oczywiście. Słuchajcie, mamy tysiąc sto pięćdziesiąt złotych, dajcie łapkę w górę. Napiszcie w komentarzu, jaka u was jest pogoda, słuchajcie. A my dzisiaj lecimy dalej z naszą seryjką odcinków, ale tutaj ktoś grube bitwy porobił, jak ktoś tutaj bogaczy na stronie. No my niestety jeszcze się nie dorobiliśmy takiego tutaj zysku. Nie zarobiliśmy tyle pieniędzy. No ale może jeszcze, słuchajcie, coś tutaj zarobimy. Jest skrzynka o nazwie Holy Moly, słuchajcie. I dzisiaj chciałbym właśnie tą skrzynkę trochę pocisnąć. Holy Moly. Wiem, że budżet mi za bardzo na to nie pozwala, ale pięć stówek na czterech graczy i może akurat nam Howl tutaj wyleci. Kto to wie? Różnie, słuchajcie, tutaj. O. Uwaga, bitwa się zaczyna, oglądamy. No i ciekawe, co tu wpadnie. O kurde, dropnął naklejkę jakąś za dwieście pięćdziesiąt na szczęście. Okej, teraz nie. Nikt. Kurde. O kurde, patrzcie co drop... A, to się... Co? siedem dych to kosztuje? Myślałem, że to około trzech tysięcy. No ale cóż, widzowie. Czyli przegraliśmy, czyli Holy Moly aktualnie nie możemy otwierać, bo nie mamy budżetu po prostu, więc zróbmy sobie bitwę na podróbkę Holy Moly. Podróbka Holy Moly, widzowie, jest to skrzynka, gdzie ona tutaj jest. Tu, tu, tu. To jest chyba Smile cztery, jak się nie mylę. dziesięć razy na czterech graczy dla kontentu, widzowie. Wiem, że to jest naprawdę duże salda, ale najwyżej sobie doładuję. Zobaczymy, co tu się będzie dziać.
Okej, pierwsza skrzynka ruszyła i już Botcrusher, słuchajcie, dropi właśnie trzysta pięćdziesiąt złotych mm, na start, tak z dupy, słuchajcie, i przeraża mnie to, słuchajcie, przeraża mnie to, bo skrzynka kosztuje cztery dychy. Ziomek sobie dropi cztery stówki, a tego, a bo co, a bo on chce cztery stówki, to se dropi cztery stówki, no co tam. O, chociaż teraz nam leci piękny kałaszek, ale Ryan dropnął też rękawice. To Smile, y, Juicer tutaj ich za bardzo rozpieszczę tego Ryana, to już w ogóle, bo mu dropią te skiny naprawdę drogie. No nas niestety nie rozpieścił, tylko ty, ToMass i Mówką, ale y, żadnych glowsów, niczego lepszego nie dropnęliśmy. Y, no i słuchajcie, no ja nie wiem, co tutaj tak naprawdę się może jeszcze zdarzyć. Chyba nic nam tutaj już ciekawego no nie wyleci, bo tutaj co tu może być jeszcze lepszego od tych glowsów? No koska, ale koska nawet jakbym dropnął, to bym tego już nie wygrał. No jeszcze im podbiłem wygraną, bardzo super. No i wygrał Ryan z czterech stówek, wyciągnął tysiąc sześćset, więc naprawdę dużo. Stać nas, słuchajcie, kochani, na ostatnią bitwę. Ostateczną, ostateczną bitwę tego odcinka. Ja bym poleciał grubo za dwieście pięćdziesiąt złotych, żeby się nie bawić. Mergani razy cztery. No i zobaczmy, czy Mergani dzisiaj nam przyniesie szczęście. Czy też, też słuchajcie, nie. Yy... No i Mergani niestety nam zabrał wszystko, co mieliśmy. No i to jest koniec odcinka. Widzimy się w kolejnym filmie. Ja się z wami żegnam. Do następnego. Elo, elo, trzy, dwa, zero.